Siema, w tym poradniku pokażę wam, skąd i jak można ściągać filmy, gry i tak dalej. Wchodzi, wchodzimy na internet, na stronę exsite kropka p l, exsite kropka p l, tak jak macie tutaj. Ym, sorry za te, dź- za te dźwięki w tle, ale Skype włączony. <laughs> No to dobra, spoko. Yy, musimy się zarejestrować. Jak widzicie, jestem zalogowany, więc mogę śmiało pobierać. Weźmy na przykład gry na P C ta. O, z tego co wiedziałem, ten Harry Potter. <laughs> O, Call of Duty. E, to stara część, więc nie będę za tym patrzył. To też stara gra. Hmm. A powiedzmy na przykład dla fanów Counter Strike'a. Yy, powiedzmy na przykład Counter Strike jeden sześć. High Definition. Counter Strike jeden sześć. Szukamy. Jak znajdziemy, będzie dobrze. <laughs> No i proszę bardzo, proszę bardzo. O, o, plus zombie ma trzysta siedemdziesiąt megabajtów. No proszę, można ściągać śmiało. Ja tutaj akurat ściągam Lego Harry Potter, y, fajna gierka, no ale niestety muszę odczekać jeszcze cztery minuty. E, no gdyż nie zapisałem kodu. Jeszcze ściągam sobie y, piosenki y, z party, the best, nie? Będzie git. O, sorki. <laughs> Pomyliłem kanały. <laughs> No, jeżeli chcecie ściągać, no to niestety musicie pobrać y, program J Downloader. Możecie go po prostu wpisać w Google i znajdziecie od razu. Najlepiej ściągać dobrych programów kropka p l, no gdyż tam nigdy nie znajdziesz wirusa, ani tak in, tego typu innych wirusów, ani jakichś nieporozumień. Pobieramy program, pobieramy, instalujemy, wyskoczy nam takie coś, tylko bez wszystkich tych pliczków. No i jeżeli chcemy, mm, jeżeli, jeżeli chcemy yy, pobrać na przykład powiedzmy tego C S a, co sobie wcześniej znaleźliśmy, co nie? Yy, to tutaj na dole mamy linki. Yy, wybieramy lepszy serwer. Wiadomo, że file server jest lepszy od BitShare. A więc kopiujemy wszystkie linki. O, i akurat nam się tutaj sprawdzają. No proszę bardzo, to są te. Zaraz nam się ujawni, czy są na chodzie, czy nie. Proszę bardzo, są na chodzie, można ściągać. No, klikamy sobie kontynuuj z wybranymi pakietami i czekasz, aż się ściągnie. U mnie wali po osiemset ki-, bajtów na sekundę, no kilobajtów można powiedzieć. <laughs> Aż takiego słabego komputera nie mam. A więc mam nadzieję, że poradnik się przydał. Zapraszam do ściągania z exsite kropka p l. Zapraszam do następnego.